Witam Was serdecznie w kolejnym live'ie. Tym razem temat tego live'u to są ćwiczenia koordynacyjne. Część osób zauważyła, że jak prowadzę poranny rozruch, to rzadko kiedy wykonuję jakieś takie pojedyncze ćwiczenia, tylko zawsze są to często takie różne koordynacyjne. Dzisiaj było takie koordynacyjne ćwiczenie, gdzie mieliśmy krążenie głowy oraz krążenie barków i połączyliśmy krążenia barków z krążeniem głowy, tak? Teraz, dlaczego te ćwiczenia daję? Te ćwiczenia nie są trudne, bo nie wybieram trudnych ćwiczeń, natomiast nasze życie nie składa się z ruchów takich prostych, czyli na zasadzie, że biorę jak robot, jak robot, tak? W pewnych sytuacjach no trzeba jeść jak robot, ale najczęściej są to sytuacje, gdzie nie pracujemy jak robot. I taką klasyczną sytuacją jest zwykłe przestawianie krzesła czy pracowanie łopatą. Ja pokażę Wam to na krześle. To krzesło stąd muszę przestawić tutaj. W związku z tym, co ja robię? Mogę zrobić tak, obrócić się i postawić tak. I to, co Wam pokazałem, jest jak najbardziej prawidłowo. Oczywiście trzeba panować tutaj nad kręgosłupem. Natomiast najczęściej, najczęściej większość osób wykonuje to w ten sposób, że chwyta i hop, przenosi po łuku. A jeszcze lepiej to jest tak, jak zrobi sobie daleko ręce i daleko po łuku przenosi. O. I potem na pewnym etapie strach i nawet albo nie zdąży krzesła przestawić, albo przesunąć i zostaje w tej pozycji i chodzi. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba, która tak postępuje, zachowuje się tak, jak wysportowany człowiek, tak? Który jest we wszystkich kierunkach sprawny i każdy mięsień pracuje idealnie. Nasze życie w tej chwili głównie to jest życie, szczególnie w większych miastach albo życie biznesmenów, to można powiedzieć, że to jest takie no, życie robotów, tak? No i zwykłego człowieka to jest ży- życie jako robota. Siedzi, Telefon, klik, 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 klik. Wstaje, idzie, siada do autobusu albo do samochodu, jedzie jak robot. I zasadniczo musi wysiąść, to jedynie na to, żeby wysiąść, to coś tam się skręci, cała reszta jesteśmy, jak to się mówi, niesprawni. I wpadamy w pułapkę tej ogólnej zasady, którą medycyna zna od dawna, że mięsień nieużywany zanika. I nasz organizm jest zasadniczo tak silny, jak jego najsłabsze ogniwo. W tym układzie, jeżeli któryś mięsień naszego tułowia, czy gdzieś tam nogi, czy w pachwinie jest za słaby, to przy takim zwykłym przenoszeniu krzesła część mięśni sobie doskonale z tym poradzi, część zrobi trach i dziękuję, do widzenia, jesteśmy uziemieni na lata i potem mamy problem, bo bolą nas kolana, bolą nas biodra, boli nas kręgosłup, ciągle się nam coś tam odnawia. Kiedy stan już jest na tyle zaawansowany, że nas boli cały czas, chodzić nie możemy, idziemy do ortopedy. Ortopeda kieruje nas na zdjęcie rentgenowskie albo rezonans, w zależności od stanu zaawansowania i jego koncepcji leczenia. Tam się okazuje, że są jakieś tam zaawansowane zmiany albo nawet niewiele zaawansowane, ale sprawiające ból. I biodro do wymiany, kolano do wymiany i tak dalej. A problem nie jest w biodrze czy w kolanie, tylko problem jest w tym, że któryś mięsień gdzieś był za słaby i on nie wyrobił. Został lekko naderwany. No i teraz trzeba te mięśnie zagoić. Ta sama sytuacja jest bardziej paskudna z barkiem, tak? Z barkiem jest tak jak z biodrem, ale z, z barkiem jest jeszcze bardziej paskudna, bo tam mnóstwo najprzeróżniejszych mięśni bierze udział w tym, żeby ten bark się ruszał swobodnie. I na pewnym etapie on jest tam zablokowany, a powiedzmy dotąd podnosimy jakoś tam i potem jest ciężko, ciężko i ból na to nie pozwala. Czyli mamy zakres ruchu taki. Dlaczego? Nie dlatego, że staw jest uszkodzony, tylko dlatego, że któreś tam mięśnie albo są nadmiernie spięte w ramach reakcji obronnej organizmu, albo są po prostu uszkodzone. Jest blokada, nie ma szans, nie zrobimy nic więcej. Także ćwicząc ćwiczenia ze mną, które wykonujecie na porannym rozruchu i ogólnie na ćwiczeniach, które ja preferuję, to znajdziecie bardzo dużo ćwiczeń takich no, wielopłaszczyznowych, czyli jeżeli ja pokazuję jakieś ruchy, tylko krzesło odstawię, To u mnie ruchy oczywiście będą takie ruchy tu, będą ruchy tu, ale nie po linii prostej, tylko będą ruchy jakieś tu, będą ruchy jakieś tu, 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 tak żebyśmy się cali tutaj ruszali, tak? I kontrolowali siebie. Wtedy całe nasze ciało pracuje. Natomiast jeżeli będziemy tak jak robot chodzili tu, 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 to mówię, bardzo szybko wpadamy w pułapkę tego, że mięsień nieużywany zanika, część mięśni się fajnie rozwija, część zanika i dziękuję, do widzenia. I o tych zanikach mięśni Wam powiem, bo ja się z tym spotykam na co dzień, gdzie przychodzą do mnie pacjenci, zasadniczo to są, jest grupa pacjentów ze skierowaniem na endoprotezę biodra czy kolana. Ten proces, oni się nie, nie godzą na to, chcą własnymi siłami jakoś to biodro odbudować, nie, nie wychodzi, ten stan trwa powiedzmy rok, dwa, czasami dłużej i wtedy się okazuje, że jedna noga jest normalna, a druga powiedzmy centymetr, dwa. Ja miałem nawet pacjenta, który miał dziesięć centymetrów cieńszą od drugiej nogi. Mięsień nieużywany zanika. I u tych ludzi te mięśnie nieużywane zanikają. I pamiętajcie o tym, że po pięćdziesiątym roku życia ten zanik mięśni oraz yy, utrata siły i sprawności przebiega w sposób dość taki lawinowy. Natomiast odbudowa w drugą stronę idzie w zwolnionym tempie. I teraz popatrzcie, co się dzieje. Jest w tej chwili mnóstwo klubów fitness. Kto tam w tych klubach fitness jest? Czy gro to jest siedemdziesiąt plus, czy gro dwadzieścia trzydzieści lat, tak? Jaka jest tam średnia wieku? Ludzie z grupy wieku dwadzieścia trzydzieści lat są jeszcze w sile wieku. Na dobrą sprawę oni e, mogą sobie te ćwiczenia e, fitness darować i też niewiele by na tym stracili, chyba że ktoś chce więcej od życia. No to dla niego jak najbardziej <clears throat> to fitness służy, tak? Chce zapracować na starość, chce być silniejszy, sprawniejszy. Dużo osób chce popracować nad sylwetką, nad siłą. Jak najbardziej w porządku. Ale zobaczcie, ile tam jest osób z kategorii wiekowej, no właśnie pięćdziesiąt plus, tak? Ile z kategorii sześćdziesiąt plus? Ile z kategorii wiekowej siedemdziesiąt plus? Ja w tej chwili ćwiczę karate, biorę takie lekcje indywidualne, to w mojej kategorii wiekowej, w klubie, w którym ćwiczę, tam chyba nie ma nikogo po sześćdziesiątce. Jak będę miał, chcę wziąć lekcje indywidualne jeszcze z akrobatyki, więc z akrobatyki też tam po sześćdziesiątce nikogo nie będzie w klubie, tak? Zobaczcie, jakie zainteresowania dzieci, cała masa.
Bardzo dobrze, dzieci jest cała masa. Ale u osoby starszej pamiętajcie o tym, że mamy cały czas ten naturalny zanik mięśniowy i plus do tego nałożony zanik mięśniowy z racji tej, że się nie ruszamy, bo jedna strona rusza się bardziej, druga mniej. Więc te ćwiczenia koordynacyjne, wielopłaszczyznowe są jak najbardziej w porządku i te osoby, które będą na moim kanale, to bardzo często się z tymi ćwiczeniami będą spotykały. Czy jak będzie ćwiczenie na staw biodrowy, no to nie będzie przód, bok, tak? Tylko będzie tutaj. Przód, bok też będzie, ale będzie tutaj, tak? Różne kombinacje będą, tak? Tu, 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 tak? Tu. Będziemy ćwiczyć. Mówię, nie daję trudnych ćwiczeń, takich siłowo-wytrzymałościowych. One mogą być bardzo trudne dla osoby, która jest, nie jest rozciągnięta, ale nie jest to fizycznie trudne ćwiczenie. Na przykład takie ćwiczenie dla wielu osób jest niewykonalne, ponieważ mają zablokowane stawy biodrowe. A jeżeli zrobimy sobie tak, to już absolutnie, to już jest abstrakcja. Ale są pojedyncze osoby, które to ćwiczenie wykonają bez problemu, tak? Tylko że to są pojedyncze osoby, a nie większość. Warto na to wszystko brać poprawkę i jeżeli będziecie ćwiczyć, to ustawcie sobie, powiedzmy, jakieś takie dwa kanały ćwiczeń, dwie, dwie wizje ćwiczeń, tak? Jedna wizja ćwiczeń to taka, żebyście mieli siłę, sprawność taką jednokanałową, która Was interesuje, cokolwiek to jest. Natomiast druga e, taka droga ćwiczeń to jest usprawnienie maksymalnie wszechstronne swojego ciała. Maksymalnie wszechstronnie usprawniamy swoje ciało, żeby pobudzić do pracy te mięśnie, które są rzadziej używane. I wtedy mamy duże szanse utrzymania formy i sprawności na długie lata. To tyle w tym temacie. Jeżeli są jakieś pytania na temat oczywiście, to odpowiem, jak będę potrafił. Hmm. Witam i serdecznie pozdrawiam. W barkach mi bardzo chrupie, mam też cieśń barkowo i trudno ruszać rękami. Jakie ćwiczenia można wykonywać? Byłam siatkarką, a teraz problemy, szyja po operacji L dwa, L trzy. No L dwa, L trzy to jest akurat w lędźwiowym, natomiast szyja to C.
Jakie ćwiczenia wykonywać? Wszystkie ćwiczenia, na które zezwala nam nasze ciało. Ja zawsze jestem zwolennikiem. Jeżeli nasz bark zezwala na taki zakres ruchu, to w tym zakresie ćwiczymy. To, że kolega wykonuje tyle, to fajnie, niech on wykonuje. My możemy wykonywać tyle. A drugi wykonuje tyle, to jeszcze lepiej, ale my możemy wykonywać tyle. My wykonujemy tyle, tyle, ile zezwala nam nasze ciało, potem możemy delikatnie popróbować rozciągać. Jeżeli ciało nam na to zezwoli, to jesteśmy w stanie stąd dojść dotąd. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o <clears throat> blokadę mięśni i ograniczenia zakresu ruchu, są to w dziewięćdziesięciu dziewięciu i jeszcze tam, nie wiem, dziewięciu dziesiątych procenta są to ograniczenia mięśniowe. Mięśniowo, powięziowo, więzadłowo, ścięgnowe, tak? To tak, tak ogólnie rzecz biorąc. Ja w swojej karierze obsłużyłem, ciężko mi jest powiedzieć, kilka tysięcy, może kilkanaście tysięcy pacjentów. I wśród tych pacjentów miałem jednego, to pamiętam, może dwóch, ale jednego pamiętam na pewno, jednego pacjenta na kilkanaście tysięcy pacjentów, gdzie miał blokadę kostną. Pozostali mają blokadę mięśniowo, powięziowo, ścięgnowo, więzadłową. To tak ogólnie rzecz biorąc. Czy problem nie jest w kości, tylko problem jest raczej w tkankach miękkich. Jeżeli tkanki miękkie są elastyczne, to wtedy jest bardzo fajnie. I teraz miałem ostatnio takiego fajnego pacjenta, który potwierdza to, co mówię. Nawet nie, pacjentkę, która potwierdza to, co mówię. Pacjentka do mnie przyjeżdżała pół Polski, ćwiczyła regularnie to, co ja jej zalecałem i po roku czasu osiągnęła zakresy ruchu w temacie góra-dół, jeżeli chodzi o rozciąganie takie do szpagatu, zakresy porównywalne do moich. Może nawet troszeczkę lepsze, czy jak leżała na plecach, no to jak nogę pociągnęła do tyłu za głowę, to kąt był tak mniej więcej dziewięćdziesiąt plus czterdzieści pięć stopni. Pokażę Wam, żebyście widzieli, czyli jak tak, no to tutaj była zgięta, nie, przy prostym kolanie, bo tak, no to miała lepiej niż ja. Ja w tej chwili nie jestem rozgrzany, to mam tam dziewięćdziesiąt, troszeczkę ponad dziewięćdziesiąt, ona miała jeszcze tak do czterdziestu pięciu stopni. I charakterystyczną cechą tej pacjentki było to, że ona miała skierowanie na endoprotezę stawu biodrowego. Jak zaczynaliśmy, to to miała około dziewięćdziesięciu, gdzie tam, poniżej dziewięćdziesięciu stopni, nie pamiętam dokładnie, ale miała niewielki zakres ruchu, jeżeli chodzi o podniesienie prostej nogi do góry. Wyćwiczyła i jest duży zakres. Jeżeli chodzi o bark, ciężko jest powiedzieć, bo tam w barku, no jak są jakieś tam yy, ciasnoty podbarkowe i tak dalej, to różnie z tym bywa, yy, ale też yy, duża składowa to są yy, blokady mięśniowe, a szczególnie przy zamrożonym barku. Ja te blokady mięśniowe likwiduję i potem się okazuje, że bark, który był zamrożony, przestał być zamrożony, bo się rusza. To tak mogę odpowiedzieć na to pytanie. Eee, stabilność kostek. Czy mam coś na stabilność kostek? Tak, bo przy sprintach te kostki się czuje. Eee, jeżeli chodzi o e, tutaj stabilność kostek, to sprawa wygląda w ten sposób. Ja nie wiem, bo tutaj trzeba by dojść do sedna sprawy, czy były skręcone stopy, czy nie i jak się stopa rusza w tak zwanych ćwiczeniach biernych. Ja to jak stopa się rusza, po prostu czuję pod palcami i czuję, czy ta stopa się rusza prawidłowo, czy ma prawidłowe napięcia, czy gdzieś tam w jakimś ruchu jest luźno. Ja może pokażę to na przykładzie, tutaj nie mam akurat, czy mam, mam. Pokażę to na przykładzie tego stawu. Ten staw akurat się tam mało rusza, ale jak ja ruszam staw góra-dół, no to on jest na przykład, ma naturalny opór. A mam pacjentów takich, gdzie ruszam na przykład na boki. Tutaj ten staw ma naturalny opór na boki, u człowieka też jest naturalny opór na boki. Natomiast u niektórych pacjentów jest sytuacja tego typu, że na jedną stronę jest opór, a na drugą stronę brak oporu. Po prostu nie trzyma więzadło. I wtedy jest problem. To tak jak no, e, to sytuacja jest tak jak z drzwiami, powiedzmy, które mają sprężyny. Tak, w jedną stronę te drzwi się ciężko otwierają, a w drugą stronę same lecą. Tak samo się zachowuje nasze ciało. Jeżeli jest taka sytuacja, no to wtedy trzeba by kierunek ortopeda, czy ktoś, kto robi U S G i sprawdzić, czy tam nie są pozrywane więzadła. Jak są pozrywane więzadła, to, to operacyjnie trzeba zszyć, zalecałbym. Natomiast jeżeli nie są pozrywane, no to rehabilitacja więzadeł.
Ja przypuszczam, jak ktoś biega, no to raczej nie ma pozrywanych, bo by ciężko było biegać. Mogą być sprawy też przeciążeniowe. Bo pamiętajcie, że przy sprincie, jeżeli jest sprint, to są dość duże przeciążenia. W tym układzie musimy mieć bardzo silne ciało i telefon mi się włączył jeden, ale to nic. Jeżeli chodzi o to silne ciało, no to mm, mogą kostki nie wytrzymywać tych napięć i przeciążeń, które są podczas sprintu, podczas startu. Wtedy trzeba by te nogi rozluźnić, zrobić większą rozgrzewkę i zrobić takie no, przygotowanie takie troszeczkę bardziej siłowo-sprawnościowe, żeby to wszystko ładnie miało ręce i nogi. To tyle w tym temacie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Dobrej nocy życzę dla tych, co mnie dzisiaj oglądają, i dobrego dnia dla tych osób, które będą oglądały ten film w dzień. Zapraszam rano, tak między siódmą a ósmą na poranny rozruch i do miłego zobaczenia w następnych filmach. Dziękuję za lajki, a kto nie dał jeszcze lajka, to niech jeszcze dołoży od siebie lajka. Do miłego zobaczenia.